You can breathe. You can blink. You can cry. Hell, you're all gonna be doing that.
Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z DayZ. Eee, długo nie było odcinków z DayZ, w sensie no jakiś, nie wiem, pół tygodnia może? Bo były właśnie streamy i, i inne rzeczy do ogarniania. Na przykład, nie wiem, hunt. <laughs> Ale nie, nie było odcinków, bo były przeważnie teraz streamy i miałem e, nocki od dwudziestej drugiej do szóstej rano, ale teraz już na spokojnie, na spokojnie wracam do, do odcinków z DayZ. Tak więc witam was serdecznie i, i tak, e, zmierzam w kierunku Tisów, ale gdzieś zabłądziłem. Szedłem, szedłem, widziałem tą górę, wlazłem. Jestem w czarnej dupy, że tak powiem. Kompletnie teraz nie wiem, gdzie jestem. Wiem, że byłem na, na tym koło Nowodmitrowska, byłem na tym lotnisku i coś się zesrało, bo kompletnie nie wiem, gdzie jestem. Chociaż mam pełno żarcia, więc to mi nie grozi, że, że zginę i tak dalej. Kurde, fajnie wrócić do DayZ po jakimś czasie, a nie na przykład tak e, grać non-stop w to, tylko serio po jakimś czasie. A coś ulicę kojarzę. Trochę kojarzę, może ona jest tutaj, ta baza militarna. No, także fajnie wrócić po jakimś czasie, a nie tak non-stop grać, bo to serio gra się może znudzić. Tu chyba nic nie ma, puste pole. Ta, nic tu nie ma. Też fajny teren na bazę nawet. Bo po pierwsze bym musiał się dowiedzieć, gdzie ja jestem. I później coś by można było tutaj planować, a noc się robi. Bo jak na razie to jest klapa. Totalna. Kształtowanie terenu, no... Kurde, płaski teren by się przydał, ale tutaj jest sporo miejsca nawet. Kurde. W środku lasu fajne, fajna by była baza. Jeśli nie wiem, tu, tu.
Szkoda, że tu nie ma w dalszym ciągu takiej mapy, że, e, że pokazuje lokację, gdzie jesteś obecnie. Wiecie, naciskasz M i pokazuje ci, w którym miejscu dokładnie jesteś. To by było już spoko. A w końcu to DayZ, a nie jakieś tam Infestation, czy nie wiem. Czy jakaś inna survivalówka. Kurde, tu jest ta droga. Chyba gdzieś niedaleko. Musi być to lotnisko. Znaczy, baza militarna. Hmm. Dotarłem do jakiejś wioski, która w ogóle nie powinna się tu znaj- znajdować na, na mojej drodze. Z tego co pamiętam, ale coś pewnie źle ogarniam. Nie przypominam sobie, żeby tutaj była jakaś wiocha. Jest ta góra w sumie taka duża, ale... Kurde, to nie tu. Nie kojarzę tego miejsca w ogóle. Tą strzelbę ma tą strzelbę w łapie, tak dziwnie ją trzyma. Jest tablica, zaraz sobie ją ogarnę. Ale w międzyczasie... Fajnie by było... Kurde, już się ucieszyłem, że to jest siekiera, a to łopata. Właśnie fajnie by było, jakbym znalazł tą siekierę. Dobra, może olewać to i będę strzelał do zombie, bo trochę takiego biegania to nudno. Biegnie jeden. Hmm. I co, to tyle? Jeden tam biegł i gdzieś się zaplątał. Jest to. Leci stąd. Ładuj, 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 ładuj. Amunicji mam dużo, więc spoko. Zrobimy czystkę. Czyścimy to miasto z zombie. Takich tu chyba za wiele nie ma.
Dawać siekierkę. Chociaż nie powinienem tak w sumie strzelać, bo tu może ktoś być, ale ciul tam, nie będę się skradał. Są nasionka do bazy, ale do ogródków. Nie mam bazy, to się nie zrobi ogródka. Hm, nie ma. Tutaj? Nie, nie. Też kicha. Żadnego nawet pojazdu takiego, żebym mógł sobie ten go złożyć. O, je, jest. Klecha. Dostał na pysk. Dobra, teraz nasłuchiwać, czy któryś podleci, czy nie. Nie. Przynajmniej na razie i tak się muszę gulnąć i to zaraz uzupełnić. Dobrze, że tutaj jestem. Leci za moimi plecami. Kolejny? Kolejny. Księżulek. Ale wyrwał. Wow, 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 jak się nagle ściemniło. Widzieliście to? Jak się ściemniło, ale swoją drogą fajny zachód słońca. Ładnie to wygląda, dobra. Uzupełnię sobie. I w międzyczasie się porozglądam. Ta czapka trochę <laughs> w tekstury wchodzi. Ale bez kitu fajnie, fajnie to wygląda. Szybko. Szybko to napełniła. Wypij. Tylko nie za dużo, żeby się zaraz nie spławiała. Dobra, gdzieś tyle chyba styknie. Jeszcze dopełnię. By pełnia była pełnią. Nie. Dobra. Okej. Można iść dalej. W sumie jakbym znalazł siekierę, to fajnie by można było tutaj zrobić ognicho. Że pewnie na złość jej nie będzie. Nożem to tam niewiele zdziałam. Zapałki mam chyba z dwie sztuki. Żarcie też mam, fajnie by było jakby ten. Naprawdę siekiera, bo by się jeszcze zrobiło piersi. Co mam? Czy co to jest? To są steki. A ja tylko o cyckach.
O, w tamtej farmie może być siekierka. Zaraz zobaczymy. Bo się poważnie ściemnia, a nie chce mi się czekać do rana. No kurde, no. Ja nie mam lampy na banie? Niedobrze, nie mam. No to mogę sobie chyba z patyka zrobić tą pochodnię. A, wiecie co? Chyba tak zrobię. E, chociaż nawet na chwilę. O, i jabłko jest. Zaraz zobaczę, czy da radę, czy nie. Da radę. Bandaże mam, no nie bardzo. Zobaczę, ile by... Ta, weź tą pochodnię. Refuel. Zobaczymy, ile ten weźmie. Sześć wzięło i jedno jest dobre, jedno jest w zapasie, dobra, dobra, spoko. I... No. I teraz fajny efekt będzie. O. Kozak. I fajnie, że on to teraz trzyma. Ona w zasadzie. Fajnie, że ona to teraz trzyma. Jest fajny efekt. Bo wcześniej ona tak, ta postać to tak trzymało w dole. A teraz jest kozacko. Tylko też za dużo tego, że tak powiem, paliwa do tego nie mam. Ja jestem ząbek, ale nic z tego nie robię. Wiem, że będę strzelał do nich. A, tu jest coat, nie, to tego nie przerobię. Tu co jest? Czapka, też tego nie przerobię. Fajnie to wygląda, jak się ma jakąś tą pochodnię albo jakieś źródło światła właśnie.
O, patrzcie. Zrobię zamiast tego. Cyk i sobie rozpalimy zaraz ognicho gdzieś. E, tylko który ten ma? Piecyk. A ma piecyk. Ma piecyk. Nie, dawaj siekierę. Cyk, cyk. Jest to, czego chciałem. <laughs> To się jara, jest fajnie. E, kurde, nie nóż, ja znowu nóż ten sobie wyciągnąłem. O nie, tą kłodę to ja nie chcę. Mm, tu do... Dobra, to wezmę i dam tu. O, i pykło. Dobra, dobra. Się zaraz zrobi. Weź to w łapy. Zamknij. Dobrze się budynku nie da zajarać, bo to już by było w ogóle. Weź to do łap. Umieszczamy. Dodajemy resztę. Patyki jeszcze się przydadzą, ale to zaraz. Gdzie były te zapałki, które użyłem? To są chyba te. Będzie klimacik, czy nie? Jest klimacik. Teraz... Nie, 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 nie będziemy jeść. Zrobimy jeszcze inaczej. To weźmiemy do ręki. Bez skojarzeń mi tu. Tu na patyk. I kozak. To tu bierzemy. No, czemu ona tego nie ciupie? Ile tam tego? E, spokojnie, o. No i kozak. Fajnie to wygląda, nie? Mówię tylko, <laughs> żeby chata się nie zjarała, albo ktoś mi tutaj nie wbił. Rzadko kto w nocy gra. A jak się ma pochodnie, no to właśnie spoko jest. Albo właśnie się zrobi ognicho.
To chyba całe się musi zapełnić, żeby mi się zrobiło. Jak to zrobię, to już nie będę potrzebował ten. Nie będę potrzebował żadnych puszek i tak dalej. Będę miał za dużo, za dużo jedzenia już. Też myślę nad nowym intro do DayZ. Dajcie znać, czy byście chcieli. Mam parę pomysłów, a... Dobra, zrobiło się jedno. Dobra, nakładamy drugie. Jeszcze sporo tego drewna jest. Zanim to się zjara, to spokojnie. Zaraz zobaczę, czy można tego kołta pociąć. I by też było spoko. Mówię, DayZ samo w sobie jest spoko, ale też jeśli się ma z kim grać, to raz. A po drugie trzeba znaleźć sobie jakiś tam pomysł na grę. Bo jeżeli go nie mamy, no to jest dupa. Tak jak ja, tak się ten... Tak długo grałem, że aż straciłem wszystkie pomysły na grę, a przychodzą mi teraz co rusz to no, ten nowe, nie? Pomysły. No i to się zrobiło, mamy następne. Kozak, tak to można grać. Tylko mówię, jak ktoś mi wparuje, to ja tu padnę. <laughs> To się pali, to się pali, ja sobie podgrzewam, gościu mi strzeli. O, wiem co zrobię, zaraz tylko to się zrobi, zobaczę, czy można to przerobić. Jeżeli można, to spoko, wezmę pochodnie i naciupię jeszcze drewna. Na wszelki wypadek. Wow. Ścinka lekka. Dobra. Okej. Eee, zobaczmy. Nie, nie można. Torch. Jeszcze dwie zostały, to spoko. Mm, tutaj. Chociaż trochę. Nie mówię, że wszystko, ale trochę. Wszelki z trzy powinny wystarczyć właśnie.
O, widzicie? Tą konstelację? Nie wiem, czy to na odcinku będzie widać, ale u mnie widać. Fajnie to wygląda. Dobra, to zostawię, bo pamiętam, że to i tak. Dobra. A czapkę chyba można pociąć. Nie. E, gdzie? Wło- Tutaj włożyłem, dobra. Tu możemy sobie nawet upiec w tym garnku. Zaraz wam to pokażę. Albo może i nie, bo tam mam picie. Jak mi, ja tego nie będę później mógł włożyć do tego, do plecaka, ale pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. Tylko dobra, to już upiekę. Jak trochę niewymiarowo siedzi, ale okej. No teraz po nocy nie będę latał za bardzo. Pokażę wam jeszcze coś z tym garnkiem i szybko go zabiorę. Zrobiło się? Zrobiło. Dobra. Już mam dwie. Dobra. Opuśćcie. No i patrzcie. Aha, to bym mógł sobie umyć ręce. Chyba rękawiczki, a nie ręce. Nawet ich nie zdjął. Ale mogę do tego zrobić coś, coś takiego i patrzcie. Nie, kurde, dało się tutaj... Jak to się robiło? Bo tutaj się to dawało na, na ten, ten i ona się podgrzewała. No dobra, trudno. Trudno, wi- widać, że na tym przynajmniej nie działa. To tylko na ognisku bym musiał jeszcze taką rączkę do, do trzymania ogarnąć i nie by dało radę. Teraz wymiarowo? Teraz, no. Tak trochę wymiarowo. Gdzieś tu chodzi zombiak. Prawej. No, fajnie to wygląda. No i chód się tak wyłącza. Trzymacie sobie tyldę i wyłączacie cały chód.
Później, żeby ją włączyć, to jeszcze raz przytrzymujecie, a żeby włączyć ten dolny pasek, to naciskacie tylko raz i jest. Taka mała podpowiedź, której już większość na sto procent wie.